Mamy taki sam wiek.
Bardzo dobra kula.
Ja jedną mam taką strasznie lubą. No dobra, jedziemy.
Nie wiem, czemu Bartka dzisiaj nie ma, bo ja mu es em es a wysłałem, ale... Yy,
Ja mu też wysłałem jemu i Agacie, i Przemkowi, wysłałem e, życzenia i tylko Strej mi odpisał.
mi odpisał Stre, Strej i Julka mi odpisała, że Julki nie będzie.
Wysłałem chyba do wszystkich. No nie, Julka mi odpisała też. A Bartek nie wiem co, może imprezuje już sylwestrowo. Nie wiem, pracujesz?
Może.
Pracujesz, tak?
Myślę, że pracuje, tak, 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 tak. Jest taka, jest taka funkcja, jak się filmy umieszcza na YouTubie, że można drżenie ręki minimalizować, ale wtedy zwalnia obraz, według mnie.
Ten jest strzelec jak.
Czyli są mniejsze drgania, ale obraz jest wolniejszy. Tak jakby z parę klatek wolniej.
No, wydawałoby się logiczne.
Tylko że to nie fajnie wychodzi. To już lepiej jak trochę drży ta ręka niż takie zwolnienie.
Dasz radę, Beatko.
Ale czuję, że z Bogusławem Bielem to może się to udać uruchomić wreszcie. Bo to jest yy, konkretny koleś.
Dawaj, Kasiu.
Jak coś wie, to wie, jak nie wie, to nie wie.
No tak też można.
Jedno może.
Tak, no ale wasze jest trudne.
Trzeba zagrać na rozemknięcie, a potem strzał i dostawka.
No już bez kul.
Dawaj, Bronek, strzał. Dawaj, Bronek.
Źle świnkę rzuciłem.
Będziecie miał, Beata, będziecie mieli punkty z tego jeszcze. I to nie mało.
No jasne.
Ha, cykoria!
Za dużo przebywasz z Piotr, z Piotrkiem przebywasz za dużo.
Niepotrzebnie mówiłem.